To był pan Michael. Bardzo podoba się, zwłaszcza paniom to nagranie. Za dziewięć i pół minuty dziewiąta. No, pan już przygotowany, dobrze.
U, uryw, urywki, urywki z kalendarza.
To teraz będzie informacja dla tego pana, co wczoraj myślał, że jest środa. Proszę pana, to dziś jest środa.
Tak, zdecydowanie.
I to dziś jest Filip Jaślar.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pierwsze skrzypce. Dzień dobry panu.
Pan nabija?
Dobrze.
Dzień dobry Państwu. No z wiekiem uczę się coraz to nowych rzeczy. Już wiem, co to są uczucia ambiwalentne. Mój syn stał się dorosły. Z jednej strony wzruszenie, radość, duma, z drugiej strony żal. pięćset plus poszło się bimbać. Szanowni Państwo, dwudziestego drugiego marca imieniny obchodzą Baldwina Benwenut. To bardzo ładne muzyczne imię, Benwenut, prawda? Godzisław i Lea. Księżniczko. Solenizantom wszystkiego najlepszego. Obchodzimy dziś Międzynarodowy Dzień Wody. No to co? No to chlub. Muzyka na wodzie Händla. I jeszcze takie hasło. Czystą wodę pij, długo zdrowo żyj. No tak troszkę bez przekonania to hasło przeczytałem. Mimo że kilka dni temu utraciłem prawa do pięćset plus, nie opuszcza mnie bardzo dobry humor. No bo nareszcie przyszła wiosna. Wiosna. Skoro jesteśmy przy piosenkach skaldów, ludzie zejdźcie z drogi, bo dokładnie osiemdziesiąt dziewięć lat temu powstało przedsiębiorstwo Poczta Polska, Telegraf i Telefon. Na pocztę zawsze miałem blisko, na telefon czekaliśmy z rodzicami piętnaście lat, a telegrafu nie dostałem do dzisiaj. dwudziestego drugiego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku odbył się pierwszy pokaz filmu braci Lumière, wyjście robotników z fabryki. W konsekwencji czego dokładnie sześćdziesiąt osiem lat później odbyła się premiera polskiego filmu wojennego Zerwany most. Melodia trochę podobna do hejnału z wieży mariackiej. Teraz mam dobre. trzydzieści sześć lat temu wystrzelono statek kosmiczny Sojuz trzydzieści dziewięć, na pokładzie którego znajdował się pierwszy mongolski kosmonauta e, Żugderdemidin Guragcza. A dwadzieścia dwa lata temu powrócił na Ziemię rosyjski kosmonauta Walerij Polakow, ustanawiając rekord najdłuższego pobytu w kosmosie. Był tam czterysta trzydzieści osiem dni. Oto potęga radzieckiej myśli technicznej. Wystrzelono mongolskiego kosmonautę, a wrócił Rosjanin. No i na koniec rarytas. dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku ukazał się pierwszy album grupy The Beatles, Please Please Me. No to gramy. Pierwsza piosenka z pierwszego albumu i przy okazji uczymy się angielskich liczebników. Raz, dwa, trzy, cztery.